Witam kolegów hodowców. Dzisiaj ostatni dzień świąt. Święta, święta i po świętach. Tutaj na pierwszym planie jest samiczka. Oryginalny Robert Bauer. Samiczka jest z 18 roku. Numer gołąbka to 1854, 18 rok, 45. Nie mam tu przy sobie rodowodu, ale ktoś będzie chciał zadzwonić. To jest linia 616. To zaprezentuję. Następny gołąbek to jest linia 613. Numer gołąbka. Gołąbek jest z tego roku, jest stara obrączka. DV 9448, 22 rok, 252. Następny gołąbek to jest linia Krasa. Numer gołębia DV 9448, 24 rok, 674. Następny gołąbek, samiczka, szali. To jest linia 101. Numer gołębia to jest samiczka z właściwego roku. 21 rok, 07 45 DV 08. Następny gołąbek, samiczka DV 9448, 23 rok, 1793.
Następny gołąbek 613 DV 9448, 24 rok, 974. To będzie samczyk. To jest linia 613 razy Kras. Numer gołąbka PL 037, 22 rok, 181. Gołąbek z tego roku. To jest gołąbek z Krasa. Gdzie samczyk? Numer gołębia DV 9448, 24 rok, 704. To jest linia 101. Będzie samiczka. I numer gołębia DV 9448, 24 rok, 785. Tu jest linia Krasa razy Dikop, samiczka. Tak się prezentuje. I numer gołębia DV 9448, 24 rok, 933. Linia 613. Niebieski gołąb. Będzie samczyk. Bardziej takie krwiste oko. I numer gołębia DV 9448, 24 rok, 597. Samiczka z 613.
I numer gołębia DV 9448, 24 rok, 826. Tu jest samczyk, 101 razy 101. Bardzo mocno zbudowany gołąb. I numer gołębia DV 9448, 24 rok, 366. Oryginalny Robert Bauer. Moment. Kras razy rakiet linię. Oryginalny Robert Bauer. I numer gołębia 20 rok 01 85 4, 20 rok 282. Następny gołąbek. Linia 101. Samiczka, szali na pewno. Numer gołębia DV 9448, 24 rok, 390. Następny gołąbek, linia 613. Samiczka. I numer gołębia DV 9448, 24 rok, 625. Następny gołąbek 613. Z bardzo ładnym, pięknym, barwnym okiem. Szklak. Numer gołębia DV 9448, 24 rok, 306.
Następny gołąbek. Linia Kras razy 613. Bardzo mocno zbudowany ptak. Numer gołębia DV 9448, 24 rok, 938. Następny gołąbek. Linia Kras razy Kras, oryginalny Robert Bauer. Rodowód do wglądu, nie mam przy sobie. Numer gołębia DV 0412, 19 rok, 124. Następny gołąbek Szali 613 linia i numer gołębia DV 9448, 24 rok, 6 461. Następny gołąbek Inbred Kras, oryginał Robert Bauer. Numer gołębia DV 412, 23 rok, 525. Następny gołąbek Kras razy 101. Numer gołębia DV 1854, 20 rok, 342. Następny gołąbek szali 101 razy 101. Numer gołębia DV 412, 23 rok, 351.
Następny gołąbek. Oryginał Robert Bauer. Piękne oko ta samica ma. Numer gołębia 1854, 18 rok, 49. Jest 0,19 w rodowodzie Knok, czyli 613 Merks. Kapitalne pochodzenie. Następny gołąbek. Linia Kras razy 613. Numer gołębia DV 037, 22 rok, numer gołębia 21. Następny gołąbek 613 razy Kras. Numer gołębia DV 9448, 24 rok, 611. Następny gołąb Kras razy Kras. Numer gołębia DV 9448, 22 rok, 721. Następny gołąbek. Oryginalny Robert Bauer, rakiet linie, samiczka. Numer gołębia DV 0412, 19 rok, 231. Następny gołąb, linia Krasa.
I numer gołębia DV 9448, 24 rok, 639. Linia 613. Numer gołąbka DV 9448, 24 rok, 503. Dziękuję za uwagę.